Udzielimy paru lekcji. Mam nadzieję, że pan kanclerz będzie dużym wzmocnieniem dla nas nie tylko tutaj ze strony szkoły, ale również na boisku.
Myślę, że przy takim zaangażowaniu zawodników na pewno dużo dobrego dla rozwoju koszykówki w Bydgoszczy zrobimy. Jak powiedziałem, zapiszemy te nowe, wspaniałe karty w rozwoju klubu, który posiada tak wielką i wspaniałą tradycję.
Naszym celem najważniejszym było to odbudowanie koszykówki, zaistnienie i gra w drugiej lidze. Myślę, że po tych pierwszych meczach towarzyskich i okresie przygotowawczym możemy stwierdzić, że będziemy się bić o to, żeby być najwyżej. Jak najwyżej, żebyśmy uratowali tą drugą ligę, a, a z, z pewnych tutaj założeń taktyczno i, i pracy zawodników wynika, że będziemy się bić o dużo, dużo wyższe miejsca niż sobie planowaliśmy na początku.
Na pewno możemy oczekiwać tego, że to będzie zespół bardzo waleczny, dobrze przygotowany do sezonu, który zostawi serce na boisku po to, żeby przysporzyć jak najwięcej radości kibicom.
Chcemy wejść do play-offów, to jest założenie, w sumie tam zarząd nie stawia nam jakichś wygórowanych zadań, ale my jako zawodnicy chcielibyśmy wejść do pierwszej czwórki i grać w play-offach, żeby sezon trwał jak najdłużej.
Utrzymać się na dzień dobry, pierwszy sezon, nowe osoby w zarządzie, trener z nowym doświadczeniem, niektórzy zawodnicy też na tym poziomie nie grali, część już grała, także spokojnie, bezpiecznie utrzymać się. Będziemy w play-offach, będziemy się bardzo cieszyć.
Większość tych zawodników to są, to są nasi wychowankowie i bardzo się z tego cieszymy. Są to w tej chwili jeszcze juniorzy niektórzy. Niektórzy są tacy, którzy jakby wywodzą się z Astorii, ale powrócili po dwóch latach czy po trzech do gry w naszej drużynie. Także zawodników z zewnątrz to jest chyba w tej chwili trzech tylko, a reszta to są wszystko ludzie związani z naszym miastem. Myślę, że te, ci, którzy przyszli, też będą związani z naszym miastem.
Z Pawłem Lewandowskim jesteśmy, jesteśmy wychowankami tego samego klubu, znamy się już kupę czasu. Z Dorianem grałem rok temu w, w Tarnowie w pierwszej lidze, z Pawłem zresztą też. Brata Doriana Oliw, Olisia znam już tak za czasów juniorskich, prawda, żeśmy grali tutaj ten region, bo jestem z Włocławka. No tak chłopaków to dopiero teraz poznaję, no, od miesiąca, także no myślę, że będzie dobrze, no, myślę, że będzie dobrze.
No, Piotr Czaplicki, pa Paweł Lewandowski, Sebastian Laydych. Są to zawodnicy, którzy już, i Dorian Szyttenholm, zawodnicy, którzy występowali na arenach pierwszej ligi. Liczymy bardzo mocno na ich wzmocnienia, na ich, na ich obycie i przełożenie swojej gry z pierwszej ligi na drugą ligę. Są to ludzie, którzy są takim motorem. Oni tym młodym ludziom, którzy są, notabene wielu z nich jest moimi wychowankami, ci ludzie po prostu przy, ich, przy nich uczą się organizacji gry i to jest podstawa do tego, żeby odnosić sukces.
Atmosfera jest bardzo fajna, no, stworzymy zgraną paczkę, także naprawdę dogadujemy się. No. To nie chodzi o to, żeby po prostu jakieś oddzielne grupy w drużynie. Musimy być, musimy być razem, musimy tworzyć po prostu jedną wielką rodzinę i będzie dobrze.
Bo jeżeli kogoś się nie lubi, to, to się ciężko z nim gra, a jeżeli się lubimy nawzajem, tak jak to jest tutaj, to myślę, że bardzo dużo meczy możemy właśnie tą atmosferą wygrać. Możemy być troszkę słabsi na boisku, ale Sercem i oddaniem dla kolegi po prostu będziemy mogli wygrać parę meczy więcej.
A celem zarządu jest to, żeby ten klub był wiarygodny, żeby zawodnicy czuli się tutaj dobrze, że nie są oszukiwani, że nie są zwodzeni, że mają w terminie płacone pieniążki. I myślę, że to będzie tworzyło dobrą atmosferę i będzie nam dawało sukcesy. Na koszulce oczywiście mamy nazwę głównego sponsora z logo.
Kolorystyka czarno-czerwona, tak jak widać. To są stroje wyjazdowe, także kibice nie będą raczej mieli okazji i możliwości ich obejrzeć, także w domu będziemy mieli odwrotnie, to co jest czarne będzie białe. Częściej będziecie to widzieli Państwo i dlatego lepiej popatrzeć teraz, zapamiętać, bo nie będzie ta okazja zbyt często tego oglądać. Z tyłu o nasz dobroczyńca, Kujawsko-Pomorska Szkoła Wyższa, no i miejsce na następnych chętnych, którzy mogliby wesprzeć naszą drużynę.
dwudziestego trzeciego września, to jest niedziela, o godzinie siedemnastej tutaj na hali Astorii Starej, to jest ulica, nie wiem dokładnie, <laughs> Królowej Jadwigi, gramy pierwszy mecz ligowy z Legią Warszawa u siebie. Także zapraszam serdecznie wszystkich kibiców.